Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Paweł, co dla Ciebie oznacza hasło spokojne wejście w sezon?
No, taki dzień jak dzisiaj, myślę. Fajny dzień, od początku skoki wyglądały na fajnym poziomie, dużo frajdy z nich miałem i cóż, mogę powiedzieć, że udany dzień.
Opowiedz mi więcej o tych skokach, bo sama skocznia trochę starego typu, wysoka belka, stary lodowy najazd, śniegu nie ma. Z Twojej perspektywy jak to wyglądało?
Faktycznie belka jest wysoka, ale zdawałem sobie sprawę. Wiedziałem, że po prostu taka jest i że muszę dużo uwagi na to zwrócić od pierwszego skoku, żeby znaleźć sobie fajny sposób. Wydaje mi się, że znalazłem. W pierwszym było to wiadomo trochę pod kontrolą, więc też ten skok później wyszedł trochę do przodu. Nie był jeszcze tak udany, ale od drugiego skoku starałem się to robić po prostu naturalnie, nie kontrolować tego za dużo i od razu te skoki też wyglądały dużo lepiej.
Puściliśmy tutaj pana i jedziemy dalej z tym wywiadem. Paweł, ze mnie sportowiec raczej marny, ale czy powtarzalność na satysfakcjonującym poziomie to jest coś na wagę złota na początku zimy?
Zdecydowanie tak, no dobrze jest właśnie powtarzać te dobre skoki w zawodach, podbudowywać się i wtedy na pewno też mentalnie dużo łatwiej do tych zawodów jest podchodzić.
Faktycznie nabiera się takiej pewności siebie, kiedy pierwszy, drugi, trzeci skok jest okej?
Zdecydowanie tak, no inaczej podchodzisz do tego, jeżeli wiesz, że okej, jest fajny, ustabilizowany poziom, można się skupiać na tych małych detalach, żeby jakby iść dalej do przodu, a inaczej jest jak no nie wiesz, co przyniesie następny skok, czy to będzie na dół, czy to będzie na buli. Także no fajnie jest zacząć na w miarę fajnym, takim zadowalającym poziomie.
Miałeś taką inaugurację w karierze, czy to jest taka najbardziej gładka jak dotąd?
Nie pamiętam do końca, jak to wyglądało 2 lata temu, ale wydawało mi się, że wtedy też ten początek sezonu miałem bardzo fajny, później trochę zjechałem, ale wydaje mi się, że właśnie 2 lata temu fajnie to też wyglądało od początku.
Dobra, jedziemy dalej, Paweł. Jedziemy dalej z tym wywiadem. Trochę niefortunne miejsce, tak to na klatce schodowej bywa <laughs> niekiedy. Paweł, czy ty tutaj do Lillehammer jechałeś spokojny, podekscytowany, może zestresowany? Nie wiem, jak ty to odczuwałeś wszystko.
Trochę tych emocji było, no wiadomo, o spokój to raczej ciężko. Myślę, że każdy był ciekawski, każdy był podekscytowany i trochę zdenerwowany, jak to będzie wyglądać na tle zawodników z innych reprezentacji, no bo trenowaliśmy te ostatnie przygotowania tylko w Polsce. W swoim gronie mogliśmy się porównać tylko do siebie, ale no, nikt nie wiedział, jak inne reprezentacje są przygotowane, na jakim są poziomie, jak oni wyglądają ze sprzętem, czy wymyślili coś innego, czy poradzili sobie lepiej z przepisami, czy może gorzej. Więc zawsze jest ta niewiadoma, która no, trochę nerwowości wprowadza, ale wiedziałem, że jakby technicznie te skoki wyglądają fajnie. Sprzęt wydawało mi się, że też jest fajnie dopasowany, że raczej nie powinni nas niczym zaskoczyć inne reprezentacje i myślę, że to się właśnie udało.
Zobacz, jak to życie oddaje, bo my przed ostatnią grupą pierwszej serii patrzymy Francja, Stany Zjednoczone, tutaj Valentin Foubert, tutaj Tate Franz i Tate'owi Francowi tak zwany zipper, zamek błyskawiczny się zepsuł. Rok temu jednemu gościowi też nie dali tutaj skoczyć. Tak to w Lillehammer w życiu jest, że po prostu oddaje sprawiedliwe.
No, dziwne rzeczy się tu dzieją, <laughs> ale cóż, całe szczęście w naszej reprezentacji dziś bez przygód i miejmy nadzieję, że tak zostanie przez cały weekend.
Coś cię zaskoczyło dzisiaj?
Że jak się obudziłem, to Maćka Kota już nie było w pokoju, poszedł na śniadanie.
To prawda, byłem tam z nim. <laughs>
To ty też byłeś tak, ranne ptaszki jesteście.
To jak ty długo, Paweł, spałeś?
Jak długo nie wiem, no, spałem do 9:00 prawie.
A dobrze śpi się przed inauguracją Pucharu Świata? Bo ja nie skaczę, ja nie jestem istotny, ale w twoim przypadku przyjechałeś i było okej, normalnie, czy czasami gdzieś tych myśli było za dużo?
Nie, raczej nie miałem większych problemów, żeby zasnąć. Trochę miękkie łóżka są, trochę mi wyspinało szyję. <laughs> Słyszałem, że nie tylko ja na to narzekałem. Widzę, że ty też narzekasz. <laughs> No, trochę są miękkie łóżka, może w domu na pewno lepiej bym się wyspał, ale jest okej.
Pocieszyłeś mnie, młody człowieku. Myślałem, że to PESEL, a to po prostu norweskie łóżka. Powodzenia w takim razie.
Ja też nie jestem już najmłodszy, <laughs> no to dalej może być PESEL.
No, Paweł, w twoim wieku, jak ja bym chciał mieć tyle lat, co ty, ojej, ojej. <laughs>
Się niedawno na klatce schodowej spało, co? <laughs>
Co? Co?
No to wiem, jak byłeś w moim wieku.
Paweł, nie ma jeszcze 22, nie wiem, do czego zmierzasz, dlatego tutaj taśma się kończy. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.